Dzień dobry, nazywam się Witold Orłowski, jestem ekonomistą, głównym doradcą ekonomicznym P W C. Spotykam się z moimi gośćmi, z Państwem, omawiając najważniejsze rzeczy, które się obecnie dzieją w całej gospodarce, w przedsiębiorstwach. Moim gościem dzisiaj jest Katarzyna Podgórna, partner P W C. Kasiu, zechciałabyś powiedzieć, czym się zajmujesz w firmie?
Dzień dobry, Witku, dziękuję za zaproszenie. Na co dzień wspieram klientów w procesach raportowania, a także od kilku lat zajmuję się transformacją procesów finansowych.
No cóż, transformacja jedna się nie tak dawno skończyła, przed nami kolejne transformacje, pewnie po tym kryzysie będą ogromne, więc będziesz miała dużo pracy, nie tylko w finansach. Przejdźmy do tego spojrzenia, jak zwykle, na to, co się dzieje w gospodarce. No, proszę Państwa, no najważniejsze jest tak naprawdę pytanie o to, jak długo będzie trwał tak zwany lockdown, czyli ograniczenie działalności gospodarki. Znaczy przynajmniej na pierwszym etapie to jest najważniejsze pytanie. Troszkę można sobie na to próbować odpowiadać, patrząc na to, co się działo z epidemią na Dalekim Wschodzie, w Europie, w Stanach Zjednoczonych, bo w gruncie rzeczy to epidemiolodzy decydują o tym, jak, jak długo trwa lockdown. Jeśli Państwo patrzycie, tutaj jest taki wykres, który zrobiłem, gdzie to jest liczba tych chorych, niewyleczonych, tylko chorych w danym momencie, nie łączna ilość przypadków zanotowanych, tak zazwyczaj się pokazuje, tylko w danym dniu ile osób chorowało. I to są dane, które ustawione są tak, że maksymalny poziom zachorowań jest równy jeden. No, w Europie mamy w tej chwili dopiero to ostatni dzień, to jest właśnie ten maksymalny poziom. Natomiast na Dalekim Wschodzie maksymalny poziom zachorowań był na początku lutego. Jeśli popatrzymy na to, no to widać, że pewne podjęte działania, bardzo brutalne z naszego punktu widzenia, plus ogromna samodyscyplina na ludzi na Dalekim Wschodzie, Chińczyków, ale też Koreańczyków, spowodowała, że tam rzeczywiście po jakichś trzech, czterech tygodniach udało się opanować wzrost liczby zachorowań i no, po powiedzmy pięciu, sześciu tygodniach lockdown można było likwidować w tych rejonach Chin, gdzie był on najmocniejszy. W Europie, w Stanach, jak widać, jesteśmy cały czas na tej krzywej wschodzącej, idącej ostro w górę. Lockdown trwa zresztą no, dopiero dwa tygodnie mniej więcej, w niektórych krajach europejskich nawet krócej, w Stanach Zjednoczonych trochę krócej, także niestety liczmy się z tym, że to jeszcze dłużej potrwa. I co się dzieje w realnej gospodarce? No niestety wiemy, widzimy to. Sektor usług skutkiem lockdownu jest naprawdę częściowo sparaliżowany, rośnie bezrobocie. Są też informacje, że polskie firmy no, musiały zwiększyć skalę zwolnień, więc będziemy mieli do czynienia z silnym wzrostem bezrobocia.
To oczywiście oznacza, że za tym kryzysem w tej chwili, za lockdownem, za ograniczeniami podaży przyjdzie druga fala, kto wie, czy nie potężniejsza, czyli ograniczonego popytu, no bo jak ludzie nie zatrudniają, są bezrobotni, mniej wydają. Co, co więcej, to może być bardziej długotrwałe. Również pytanie jest, czy nie nadciąga potem jeszcze trzecia fala związana z finansami. No tak naprawdę głównym tutaj elementem jest coś takiego, że no wiadomo, że jak ludzie nie mają pracy, to nie spłacają kredytów konsumpcyjnych czy hipotecznych, nie mają z czego. Wiadomo, że jak firmy są na skraju bankructwa czy utraty płynności, no to w którymś momencie nie są w stanie spłacać kredytów, nawet jeśli je obsługują. Niektóre kraje sięgają już po takie narzędzia, i ta Austria jest przykładem, jak pełne moratorium na spłatę kredytów zarówno konsumpcyjnych, jak dla małych firm do czasu, aż sytuacja nie poprawi się w gospodarce. To wszystko może oczywiście dość mocno uderzyć w sektor bankowy i pytanie, w jaki sposób spowodować, aby z tego nie wynikł następny, następny kryzys, tym razem finansowy. Pytanie wtedy będzie, co dalej z inflacją, co dalej z kursami walut. To są wszystko rzeczy, gdzie mamy coś w rodzaju takiego stanu oczekiwania na to, co się będzie działo w przyszłości. Pytanie, co z dostępnością kredytu, to również zależy od sytuacji w sektorze bankowym, przy czym na dłuższą metę to okazuje się, że ta dostępność kredytu jest jednym z czynników warunkujących możliwość odbicia gospodarczego po, po ostrej recesji. No i pomoc rządu, czy zadziała i w zakresie ratowania miejsc pracy, i w zakresie ratowania firm przed bankructwami, zobaczymy. No ale teraz przejdźmy w związku z tym do tych finansów na poziomie firm, na poziomie przedsiębiorstw. Kasiu, no powiedz przede wszystkim, no, twoim zdaniem, no, co dzisiaj tak naprawdę spędza sen z oczu dyrektorom finansowym?
Witku, zanim odpowiem na twoje pytanie, to witam Cię i Państwa w takim mało korporacyjnym otoczeniu pokoju mojego syna, ale już po trzech tygodniach prawie pracy z domu dzisiaj postanowiłam jednak korporacyjny żakiet do tego założyć. A odpowiadając wprost na twoje pytanie, ja myślę, że tutaj bardzo warto sięgnąć po takie informacje z pierwszej ręki. W P W C globalnie przeprowadzamy taką ankietę ponad stu pięćdziesięciu dyrektorów finansowych. Przepytujemy co dwa tygodnie, jaka jest ich odpowiedź właśnie na ten kryzys, który jest wywołany przez pandemię. I wyniki ostatniej ankiety z trzydziestego marca mam przed sobą i tak naprawdę ci dyrektorzy wskazują dwa takie obszary, które są teraz dla nich najważniejsze. Pierwszy to ograniczanie kosztów działania, a drugi to przygotowanie ich firmy, ich organizacji na nieuniknione spowolnienie gospodarcze. Oczywiście nadal martwią się o płynność, dostępność do kapitału czy przewidywane spadki produktywności. No niemniej jednak te dwa punkty są takie dla nich najważniejsze, bo w obszarze cięcia wydatków, co, co mnie, przyznam szczerze, trochę zaskakuje, ponad połowa, prawie sześćdziesiąt cztery procent respondentów wskazało, że pra-, pra-, planuje ograniczyć inwestycje, w tym w znaczącym stopniu inwestycje w technologię, cyfryzację, digitalizację. Osobiście uważam, że to nie jest dobry kierunek. Natomiast jak rozmawiam z naszymi tutaj rodzimymi dyrektorami finansowymi, oni się jak najbardziej podpisują pod tymi wszystkimi punktami, które wspomniały, wspominają, ale najbardziej teraz wskazują na takie, powiedziałabym, wyzwania dnia codziennego. No dzisiaj C F O wraz ze swoim zespołem jest w centrum uwagi, w środku pola walki, to na niego patrzy cała organizacja i oczekuje, że wskaże kierunki działań w przyszłość. Czyli to jest właśnie to o tym planowaniu um, działania naszej organizacji w dłuższym okresie. No i co w takiej sytuacji robi C F O? No musi dostarczyć całą masę analiz finansowych, prognoz i to jeszcze w różnych wariantach. No i trzeba przyznać, że nie wszyscy sobie z tym dobrze radzą. Okazuje się, że te procesy budżetowe, procesy raportowania zarządczego bardzo niedoinwestowane, po macoszemu traktowane w przeszłości, no dzisiaj po prostu nie dają rady. W świecie pracy zdalnej takie procesy wykonywane manualnie oznaczają, że tak naprawdę nie jest możliwe wykonanie nawet najprostszej analizy czy prognozy przepływów pieniężnych na najbliższe tygodnie, a to jest kluczowe dla prezesów, dla zarządów dzisiaj spółek, więc w czasach takich jak, jak teraz, kiedy dopiero rozpoczynamy mierzyć się tak naprawdę z kryzysem, rola finansów jest no, nieodzowna. Powiedziałabym, że to jest taki pierwszy partner biznesu, który, który prowadzi go za rękę.
No właśnie, Kasiu, powiedziałaś o tym ograniczaniu inwestycji, między innymi w I T. To, to jest jasne dlaczego, no bo to są najprostsze do cięcia wydatki. Natomiast pytanie tak z punktu widzenia na przykład wymogów regulacyjnych, ale potem dalej rozwoju biznesu. Jak, jak, jak widzisz ten problem znacznego ograniczenia wydatków na digitalizację?
Transformacja cyfrowa to gorący temat już od wielu miesięcy, ale to, co widzimy dzisiaj, to że te firmy, które tą transformację przeszły i dokończyły, zanim się rozpoczęła pandemia, dają sobie radę dzisiaj zupełnie i dużo lepiej niż ci, którzy odłożyli ten temat na tak zwane później. Nie jesteśmy w stanie tak naprawdę dobrze zarządzać finansami organizacji w trybie zdalnym bez odpowiedniego onarzędziowania, bez wsparcia systemów takich jak elektroniczny obieg dokumentów, czy chociażby systemy B I. Więc wydaje się, że te, nawet jeżeli na krót, w krótkim okresie te inwestycje będą odłożone ze względu na chociażby tą uwagę poświęconą płynności, to w średnim i długim okresie to jednak nadal powinien być wysoko ten punkt na agendzie wszystkich zarządów. Wspomniałeś o regulacjach, Witku. Tutaj myślę, że też warto wspomnieć, że regulator wyciąga rękę do, do, do firm. W ostatnim czasie widzimy chociażby odroczenie terminów sporządzania i składania sprawozdań finansowych. Rozporządzenie z trzydziestego marca wydłuża ten termin na składanie sprawozdań finansowych o dwa lub trzy miesiące w zależności od typu jednostki. Także w kierunku emitentów w tej chwili są kierowane nazwijmy to koła ratunkowe. Z naszej analizy wynika, że giełdy w Europie już dzisiaj mówią o zluzowaniu pewnych wymogów odnośnie raportowania kwartalnego. Wiemy, że w tej chwili w trakcie dyskusji jest rozporządzenie, które także w Polsce być może pozwoli na połączenie tak naprawdę raportowania za kwartał pierwszy z tym półrocznym, co na pewno dla wielu będzie po prostu znaczącym ułatwieniem, bo umówmy się, nie wszystkie firmy, firmy były w stanie dzisiaj przejść na pracę zdalną, a także mierzą, mierzą się z tym, że nie wszyscy pracownicy są dostępni w ogóle do tej pracy zdalnie, zdalnej, bo są albo na kwarantannie, albo zajmują się dziećmi w domu. Także, także te, te, te sygnały takie od regulatora pomocowe na pewno też bardzo pomagają, ale też musimy pamiętać, co się odwlecze, to nie uciecze i te wszystkie obowiązki koniec końców i tak będziemy musieli, będziemy musieli im dopełnić, więc, więc też nie, nie spoczywajmy na laurach. A a propos jeszcze transformacji może finansów, przed nami kolejne wyzwania. O, za rok od dzisiaj spółki giełdowe będą musiały sporządzać sprawozdania skonsolidowane, otagowane zgodnie z technologią X B R L. I to będzie kolejne wyzwanie, gdzie będzie trzeba pożenić finanse i I T i zaraportować zgodnie z tymi wymogami. Tak więc te, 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 tych wyzwań jeszcze trochę przed nami. Ja widzę, że wielu moich klientów już zaczyna się przygotowywać, co jest takim bardzo pozytywnym też symptomem, że nawet w czasach kryzysu patrzymy daleko w przód i już dzisiaj zastanawiamy się, jak sprostać tym wyzwaniom także, które dotkną nas za kilka miesięcy.
Dziękuję Ci bardzo, Kasiu. No cóż, proszę Państwa, każdy kryzys kiedyś się kończy. No, trzeba myśleć też o tym, co będzie potem, chociaż oczywiście dzisiaj główne zadanie to jest nie dopuścić do jakichś ciężkich przejść w czasie kryzysu. Dziękuję Ci bardzo, Kasiu, dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Spotykamy się następnym razem, aby znowuż rozmawiać o trudnych wyzwaniach, z którym dzisiaj musimy stawić czoła. Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Do widzenia.